pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podczas prób zanurzeniowych zatonął brytyjski okręt podwodny Thetis. Poza czterdziestoośmioosobową załogą na pokładzie znajdowali się także robotnicy stoczniowi, dowódcy innych okrętów podwodnych, przedstawiciele admiralicji oraz stoczni. Ogółem sto trzy osoby. Gdy po czterech godzinach od zanurzenia Thetis nie pojawił się na powierzchni, wszczęto alarm. Następnego ranka dwóch ludzi z załogi w maskach tlenowych wypłynęło na powierzchnię, korzystając z komory ratunkowej na rufie. Zabrali ze sobą opracowany plan wydobycia okrętu. Aby zwiększyć ich szanse, wypompowano ze zbiorników rufowych paliwo oraz wodę pitną, by rufa mogła się wynurzyć. Odległość od powierzchni wody do wyjścia z komory ratunkowej wynosiła około ośmiu metrów. We wnętrzu Thetis wybuchła panika. Uwięzieni starali się wydostać na zewnątrz przez komorę ratunkową. W ogólnym zamieszaniu nie domknięto dolnego włazu komory, zalewając maszynownię i topiąc sześćdziesięciu siedmiu ludzi. Jedyna droga ewakuacji przestała istnieć. Ze stu trzech osób na pokładzie uratowały się zaledwie cztery. sześćdziesiąt siedem utonęło w przedziale maszynowym, trzydziestu dwóch udusiło się w centrali. Link do podcastu o zatonięciu Thetis wskaże Wam strzałka na dole filmu.